Siemanko widzowie, witam was w kolejnym oczywiście odcineczku na moim kanale. Dzisiaj nagrałem dla was kolejny odcinek tutaj z Wschodniego Rolnika. E, dzisiaj oczywiście dalsza uprawka, bo jakby co, to nie mam co innego do roboty oprócz tego. E, I widzowie, widzimy się. Ja nagrywam sobie teraz dwa odcinki dzisiaj. Jutro jest piątek, myślę po live nawet jak zrobimy. Sobie nagram znowu za dwa, jak nie to w sobotę. I do wtorku będę miał spokój. No, a to sobie nagrywam, żeby po prostu był już spokój. Yy, też widzowie, yy, robiłem znów reinstall systemu, bo coś mi się zepsuło. Ze systemem nie było można zrobić aktualizacji systemu, co powodowało coś tam, coś tam. No i teraz się udało wszystko naprawić, wszystko działa. Trudno się mówi. No jeszcze muszę pozinstalować tylko programy Photoshopa i program do montażu. I mam z głowy, nie? Jakby nie patrzeć. Mam nadzieję też, że dźwięki gry wszystko będzie teraz ok. Bo wtedy nawet sterowniki się coś chyba psuły z tego wszystkiego. Mam nadzieję, że mikrofon będzie też dobrze wyłapywał mnie, jak do was mówię. I dźwięk nawet dałem głośniej, dlatego może być lepiej słychać te maszyny, to wszystko. Oczywiście wszystko będę testował, dlatego na nowo. Dlatego będziecie mi wszystko podpowiadać. Eee, no i co, możecie napisać w komentarzu, jak tam wam dzionek mija. W sumie wy to oglądacie w sobotę chyba, z tego co pamiętam teraz. Czekaj, to bo tutaj mam... Łe, to mogę sobie pocześniaki sobie, tylko muszę w tamtą stronę. Kurwa. Jego jebana mać. Widzę, ja nawet, kurwa, powiem wam tak, że zamieniłem, jeśli chodzi o młody, to zamieniłem tego New Holanda na takiego. Bo ma lepsze te stroboskopy, ma to wszystko, także oporowo jest. Oporowo fest. Nie no dobra. Chuj, pierdolę to. Będziemy tak zjeżdżać, bo, bo szkoda. E, szkoda nam ciągnika. Dobra, cofniemy sobie jeszcze jeden przejazd, zrobimy. Opuścimy i łognia, jak to mówią.
Cofamy się do tyłu, elegancko, picobello. Oczywiście ten teges. No i zajedziemy tutaj ostatni przejeźdź na tym polu. I co przejedziemy na kolejne pole. Żeby nie było. Ale idzie pięknie, mi się wydaje. Tylko już tutaj chyba coś nie bierze za bardzo. No tu trzeba poprawiać trochę takie rzeczy. Dobra, i pojedziemy idealnie, to będzie ok. Także mówię, no dzisiaj tylko dwa odcinki tutaj ze wschodniego i z Wujkowej. E, jutro są tak, pod, tak samo, będą dwa odcinki tylko do nagrania i będzie spoko, myślę, nie? Nie, człowiek się nie przemęcza, a będzie miał coś z tego przynajmniej. Jeszcze może w wolnej chwili, może się będę nagrywał na zapas parę filmów, bo nie ukrywam, że no szkoła się zaczęła i niestety, ale no jak mam jeszcze robić to daily dalej i to ciągnąć to w ogóle, to trzeba się postarać, widzowie. Ja nawet szczerze wam przyznam się, e, pewnie Łuki tutaj i Bartosz oglądacie, to nie. Ja ledwo teraz nagrywam te odcinki, bo nie mam czasu po prostu. Taka jest prawda. Chyba nie ten przycisk, ten. No i ledwo nagrałem te odcinki i teraz dopiero mam czas na nagrywanie takich odcinków. Jest ciężko, widzowie, jest ciężko, ale da się zeszyć, nie? Muszę te live też zrobić, widzowie, to na nich się chociaż coś porobi. Bo jak coś, to też właśnie mogą być lagi, widzowie, ale to tylko przez to właśnie, że robiłem ten reinstall i tyle, nie? Dobra, szybciutko sobie wjeżdżamy i łopnie, nie? No na gospodarstwie mogą być jeszcze większe lagi, także niestety trzeba, widzowie, się przyzwyczaić. A spokojnie się pogra chwilę na odcinkach czy coś, to się to wszystko rozgrzeje. To mam pouprawiane to. Ale tamte już nie są, bo już są lagi, widzowie, bo nowy teren to wszystko się zaczytuje. Bo ja się wy to odczuwacie najpewniej. No ale ja was za to przepraszam niestety.
Eee, szczerze, bym mógł nawet G P S-a załączyć, ale nie wiem jak. Eee, tu musiał mi kolega tego, to może jeszcze na kolejny odcinek jakiś będę, a pewnie będzie jeszcze jeden odcinek z tutaj, z tej uprawki. No bo zaś nie będę wszystkiego nagrywał, bo z siewu będzie myślę, że więcej roboty też. Nie wiem, będzie trzeba kupić w ogóle ciągnik jakiś pełno. Ale nie chcę tak szybko też jakoś, wiecie, tej serii pośpieszę do przodu. To trochę ten... Mm, dobrze mam tylko kolegę, to chociaż tanio mi wychodzą te usługi. Eee, no bo co, no kupię flaszkę i będzie se pił, nie? No mówi się teraz pięć akurat, to kurwa będę musiał mu oddać. Wróci z tych niem, z, z Niemiec, to, to mu dom, nie? Także to tak to wygląda, widzowie. Tak to wygląda, widzowie. Także nie myślcie, że ja sobie ten e, odpoczywam czy coś. Nie, nie, nie. Mimo szkoły i tak dalej robię to was daily nawet, a e, ze względu jeszcze nawet, że reinstalowałem komputer, to można to zauważyć po tym, że e, kamerka może być trochę mniejsza, większa i na inne położenie. Te światła nie mam na razie podłączonego, ustawionego, bo musiał poustawiać to wszystko. Widzowie, to jest tak chujowo się robi, to tylko nawet led, ledwo, ale może mnie dostrzeżecie jakoś na tych ekranach tam. Ale daily będzie robione jeszcze, jeszcze znowu kolejny rok robić, nie? Także to wam zaprzeczam. Gdzie to te drzwi zamknięte? Tylko całe, nie? Pół czy coś. Ale już mogę problemy, że komary są. Kurwa, miało być całe. Dobra, widzowie, jestem z powrotem.
No, także na czym tutaj to, no, jest lipa też. Staram się dla was tworzyć to daily właśnie, miałem, już bo zacząłem coś. Chcę zrobić kolejny rok jeszcze daily. Także będzie się działo się na kanale. Szkoła mi na to pozwala, to będę się starał to robić. No bo co, no, ja idę tylko do szkoły, przyjdę. Odcinki macie, nie? Po szesnastej głównie macie te odcinki, bo głównie ja o tej godzinie wracam, nie? Także tak to wygląda. Nie chcę się utopić, widzowie. Na chuj. A nie, Holland przejdzie pewno. Przeszedł. Musimy i tak tu uprawić, widzowie, bo wiecie, tak to też jest. Bizon będzie miał co robić znów w tym roku. Ale chuj, no. Takie życie, widzowie, takie życie. No. I co, tutaj mamy obok co? Ech. Wąskie to pole, naprawdę, to to jest wąskie, ale to obok będzie szerokie. Także tam tutaj obok będzie roboty, roboty. Ja się w szybę sobie uchyliłem. Bo jest gorąco jeszcze. Choć mamy no wczesną jesień, można tak powiedzieć. Wczes, późne lato, wczesną jesień dalej, tak czy siak. Także muszę znów to zmienić, widzowie. Że jest ciężko, ale się żyje, widzowie. No, możecie dać znać w komentarzu, jak tam u was się żyje. Po tych szkołach, po tym wszystkim. Jak tam sobie żyjecie. Czy fajnie, czy do dupy. Co robicie sobie teraz? Dzisiaj nawet, widzowie, mamy... Dzisiaj mamy piąty, jutro szósty. Nawet dzisiaj odcinek był późno. Bo o dziewiętnastej dopiero po dziewiętnastej wrzuciłem odcinek, widzowie, dzisiaj. Bardzo późno chyba jak na moje wrzucanie. Kiedyś było maksymalnie dwudziesta, dwudziesta, do, do dwudziestej drugiej maksymalnie odcinek przesyłałem. No musimy nagrać co taki odcinek, od czego to wszystko się zaczęło, nie? Możemy sobie sobie zrobić, nie? Co mi tu?
Dobra widzowie, witam was znowu po krótkiej przerwie. Na chwilę. No, nagrałem dla was dalej odcinek, Boże, żeby nie było. W sumie mogę tak, to ściszyć. No i to wkurwia. A mogę dać wam tutaj ciutkę głośniej. Bo i tak z tego co zauważyłem na odcinkach nie jest źle. Pomogę wam dać głośniej, bo i tak dobrze mnie słyszycie. Nie wiem jak będzie na streamach, ale na streamach się może coś zmienić, kto wie. Yy. Robiłem głównie tą pauzę, dlatego że przyszedł brat i w sumie też dlatego chciałem zrobić pauzę, żeby zobaczyć jak to, to się nagrało. Najwyżej będziecie mieli taki trochę dziwny ten odcinek, ale coś tam będziecie mieli. Eee, też pytacie się czasami czemu set pedała, no ale jak się mocno naciśnie na pedały, to wiecie, ja mam ciężką nogę, także ja bym musiał powolutku te pedały nacisnąć. A głównie pedał stopu i hamulca i nawet jazdy wstecznej głównie tak hałasuje, widzowie. Jeszcze no, trzeba byłoby to sprawdzić, widzowie. No ja, ja mam czasu nawet, widzowie. Bo jakieś szumy czy coś ustawić na tym. Dobra, jedziemy kolejny przejazd. Ym. No skończymy to pole na spokojnie. Także będzie git. Także będzie git. Na miniaturę jakąś jeszcze zrobimy może. No już będzie do pamiętniczka. Mamy tu otwieranie drzwi w ogóle? Nie, nie mamy. Niestety widzowie, ale tak to otwieranie jest, nie?
Nie wiem, czy też te drzwi się otwierają, ale raczej tak. Widzowie, raczej tak. O nie, nie ma ty. Bo chyba się nie otwierają jednak. Nie, te nowe silniki, bo tak właśnie robią, że się niektóre drzwi czasami nawet nie otwierają, tylko są na stałe. Nie wiem, ja w realu mam na przykład trzydziestkę, to tyle wiem, że mam z dwóch stron drzwi. Mogę sobie wejść od której chcę i mam wyjebane w to. No to tylko od lewej. Nie, ale ten beezorkowiec i to w ogóle to wszystko, to uprawa, to wszystko fajnie idzie, nie? Dobra. Jeżdżamy sobie do końca. Poprzeczniaka walniemy jakiegoś tu. No i gita, jak to mówię. Mamy pięć minut materiału, z tego co dobrze widzę. Także git leci. Także i tyle, nie? I co, jeszcze idę jeden odcinek nagrać, to o, do dwudziestej drugiej się wyrobię akurat. Ja chcę jeszcze coś zjeść wieczorem. Jeszcze zaraz może. Akurat pewnie jak to oglądacie, to macie akurat sobotę. Ale powiedzmy, że zrobimy pytanka. Ja na nie jutro odpowiem. Albo są nawet. Dobra. Wchodzę na N G L. Nie wiem, czy będzie widać, ale może coś będzie widać.
Wchodzę na I N G L. Nie no, takie zwykłe bardziej. Ja jutro na to odpowiem po prostu. Bo jeszcze pewnie jutro rano będzie miał odpowiadać, to akurat. No i już się dodało praktycznie. No, dodane. Dobra. Opuszczamy jeszcze kawałek, pojedziemy w tą drugą stronę. Dodane, dodane. No tu widzę o ludzie z orką, kurwa, ruszają elegancko, także widzę, no. Dobra. Ja wam dziękuję, widzowie, za odcinek. Do kolejnego. Trzymajcie się, na razie, cześć.